Jako ewangeliczni chrześcijanie wiemy, że nie przez nasze uczynki, ale z łaski jesteśmy zbawieni. Wiemy też, że najważniejsze przykazanie, by kochać Boga i bliźniego, ma swój praktyczny wyraz w dobroczynności. Chciałbym podzielić się z Wami pięcioma wskazówkami, dzięki którym Wasze ewangelizacyjne działania z wykorzystaniem dobroczynności będą przynosiły większe owoce. Czyń dobro. Dzisiaj skoncentrujemy się na literce D. Darczyńców angażuj. Razem możemy więcej. Spróbuj zorganizować grupę wokół jakiejś dobroczynnej idei. Spróbuj znaleźć taki dobroczynny cel, którego realizacja będzie stosunkowo łatwa dla darczyńców. Poznaj potrzeby darczyńców. Tak, nie przesłyszałeś się. Poznaj potrzeby i możliwości darczyńców. Czym jest im najłatwiej się dzielić? Może to wolny czas, talenty muzyków i dzieci, którzy zorganizują kolędowy koncert w domu starców? A może w Twojej społeczności jest dużo młodych rodzin, które chętnie pozbędą się jeszcze całkiem sprawnych zabawek i użytecznych ubrań dla dzieci? Może w Twojej okolicy są restauracje czy duże sklepy, które nie mają co zrobić ze starzejącą się żywnością i może stać się pomostem pomiędzy tymi placówkami a ośrodkami dla bezdomnych, które z pewnością chętnie przyjmą żywność. Nie patrz na zasoby tylko pod kątem pieniędzy, które można zebrać. Zasobów i możliwości czynienia dobra jest dużo więcej. Okazja czyni darczyńcę. W dużym biurowcu działał catering. Całkiem dobry i cieszący się powodzeniem, ale często zdarzało się, że na koniec dnia zostawało sporo jedzenia. Nie dlatego, że było niedobre, ale dlatego, że strasznie trudno było przewidzieć, jakie będzie zapotrzebowanie. Kucharzom żal było wyrzucać jedzenie, a nie było możliwości, by gotowe dania dłużej przechowywać. Darczyńca miał zasoby, których nie chciał marnować. Potrzebna była jedynie sprawna komunikacja, by potrzebujące rodziny z okolicy dowiedziały się o dostępnym jedzeniu i same pod koniec dnia przychodziły, by je odebrać. Były takie dni, gdy nie zostawało nic. Były jednak i takie, gdy zostawały kompletne duże obiady, głodni byli nakarmieni, a jedzenie się nie marnowało. Najważniejsze było jednak to, że darczyńca spytał nas, dlaczego to robimy, a my mogliśmy mu powiedzieć, że robimy to dlatego, że kochamy Boga i ludzi. I staliśmy się dla niego wiarygodni i zaczął pytać dalej. Pamiętaj, okazja czyni darczyńcę. Znajdź takie dobroczynne cele, które najlepiej wykorzystają dostępne zasoby. Wykorzystaj czas, talenty, nadwyżki dóbr, nie tylko pieniądze.